Filip Słowiński po walce niejednogłośnie przegranej z Danielem Jóźwiakiem. Walka dobra, wymiany z dwóch stron, natomiast jak ją ty oceniasz z twojej perspektywy?
Dzień dobry, cześć wszystkim. No przede wszystkim wydaje mi się, wiem, że zrobiłem za mało pracy, za mało zrobiłem, żeby wygrać tę walkę, za mało tej aktywności. Mogłem pod koniec gdzieś tam obalić, zaznaczyć, nałapać trochę punktów. No po to są właśnie walki semi-pro, żebym wyciągnął wnioski na przyszłość, gdybyśmy się kiedyś spotkali może na drodze zawodowej, to wtedy może jakiś rewanż udałoby mi się to rozegrać trochę inaczej.
No tak, a już przed końcowym werdyktem sądziłeś, że pójdzie to w którą stronę, czy totalna jakby nie było loteria? Też sądziłeś, że ta walka przebieg miała taki, powiedzmy, no dwustronny.
To znaczy po dopingu widziałem, że mój przeciwnik raczej jest miejscowy. Nie wiem, czy sędziowie też są miejscowi, nie będę w to wnikał, to nie jest tak, że ja tutaj kogoś oskarżam o coś, ale no jeżeli werdykt był niejednogłośny, spodziewałem się, że raczej będzie na korzyść przeciwnika, żebym obiektywnie, znaczy nawet obiektywnie nigdy nie ocenię tej walki, ale bo <laughs> uczestniczyłem w niej, nigdy swojej walki ani moich kolegów nie ocenię obiektywnie, ale gdybym obejrzał ją z boku, to wtedy miałbym większy pogląd na to, bo tak ze środka no ciężko mi jest ocenić, kiedy biorę w tym udział, jak to wyglądało. Musiałbym, mówię, zapytać kogoś, kto to widział z boku.
Twój rywal tam próbował obaleń, nawet w początkowej fazie bodajże mu się to udało, natomiast no, w czym się najbardziej tak naprawdę zaskoczył? Czy właśnie była to ta praca w klinczu?
Nie, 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 pracę w klinczu praktycznie w każdej walce Daniel widziałem, stosował. Wygrywał w ten sposób praktycznie każdą swoją walkę, że gdzieś tam próbował zamęczać. Czy sam się troszeczkę zmęczył i w tej trzeciej rundzie miałem szansę go podłączyć. Niestety, no nie wiem, czy te ciosy były niecelne, czy o co tam chodziło, ale po prostu nie udało mi się tej walki wykończyć. Albo też miał też twardą głowę, tak więc ciężko go było ustrzelić. A zaskoczył mnie tym, że zaczął te łydki kopać. Nie wiem, czy we wcześniejszych walkach tak robił, bo już od pierwszego kopnięcia odczułem, że to są mocne low kicki, tak więc no, nie spodziewałem się, tym mnie zaskoczył.
Mhm, natomiast miałeś taki wyraźny plan, bo tam się w tą stójkę się wdawałeś. Czy nie chciałeś go, twojego rywala, biorąc pod uwagę, że był zmęczony, po prostu znokautować, utrafić raz? Jak to się mówi, nie ma odpornych na ciosy, są tylko źle trafieni.
No tak, no generalnie mój plan na walkę zazwyczaj jest tak, żeby gdzieś tam stójkowo, ale jeżeli nie wypunktować, to jak widzę, że ktoś albo jest zmęczony, zamęczony, albo gdzieś już go utrafię i pływa po tym ciosie, no to zazwyczaj staram się to wykończyć już czasami. Teraz też widziałem, że w tej trzeciej rundzie mam duże szanse go trafić i gdybym no, mocniej przycelował, to mówię, była szansa na to, żeby wykończyć to przez knockout. No ale niestety nie udało się, niestety dla mnie, niestety dla Daniela, gratuluję mu, że wygrał i fajnie. Obaj złapaliśmy fajne doświadczenie, miłe słowa od niego usłyszałem po walce.
Ja też o nim mogę tylko się miło wypowiedzieć, że jest silny i też życzę mu powodzenia w przyszłości, mam nadzieję. Może się jeszcze spotkamy.
Tak jest. Czy te kolana robiły robotę twoim zdaniem?
Z mojej strony czy z jego?
No, z twojej strony i z niego ogólnie było dużo takiej wymiany, bym powiedział, właściwie wszechstylowej, można powiedzieć, w jakimś stopniu.
No, kolan na uda, ja jeżeli otrzymywałem od niego kolana na uda, to ich tak nie odczuwałem. Gdzieś tam czułem te wewnętrzne, ale nie tak mocno, ja mówię, jak te low kicki. A moje kolana, no to czy robiły robotę? No nie usadziłem go tymi kolanami, więc nie zrobiły wystarczającej roboty, ale może gdzieś tam delikatnie rozbiłem, ale to jest trzeba zapytać Daniela, jak on odczuwał te kolana, bo ja nie jestem w stanie tego ocenić.
No cóż, jakby nie było, walka była bardzo dobra. Myślę, że na tym poziomie semi-pro to, że są walki tak dobre, tak emocjonujące, to jest najważniejsze. Natomiast właśnie, czy już myślisz powoli o walkach o tej formule w pełni zawodowej?
Właśnie szczerze mówiąc, zanim, poza tym, czy wygram walkę, czy ona jest dla mnie wygrana, czy nie, szczerze mówiąc, bardziej dla mnie jest istotne to, czy ktoś powie, że było emocjonująco, bo walki, jakby nie patrzeć, są po to, żeby dawać emocje, my jesteśmy po to, żeby robić show. A czy wygram, czy przegram, tym bardziej na etapie semi-pro, to jest sprawa drugorzędna, to nie jest jakiś rekord, którym się mogę pochwalić, albo którym się mogę smucić, że czy będzie na minusie, czy będzie na plusie. Tak naprawdę oficjalny rekord będę budował dopiero w zawodowstwie. A czy myślę o startach zawodowych? Tak, myślę, ale myślę o tym dopiero kiedy porozmawiam z moim menadżerem, z moimi trenerami, kiedy wszyscy zgodnie, jednogłośnie powiemy, że to już jest ten czas. Na razie cieszę się, że mam możliwości występowania właśnie na takich galach jak Wirtuoz, bardzo fajna organizacja. Dziękuję też właśnie Łukaszowi Kejwanowi, mojemu menadżerowi z Empire Management, który pomógł mi tutaj właśnie wystąpić. No i to tyle, myślę, że nie mam nic więcej do dodania.
Zatem również zapytam, no mówisz, że walki w semi-pro powinny dawać jak najwięcej emocji. Ta walka dała dużo emocji. Natomiast pytanie moje, mówi się, że dzisiaj najwięcej emocji dają walki freak fightowe, nawet emocji dużo przed walkami, jakieś uderzenie kogoś podczas wywiadu. Jak ty się zapatrujesz na ten rynek freak fightowy i tą modę?
Nie trafia to do mnie za bardzo, szczerze mówiąc. Też zależy, o jakich walkach mówimy, bo walki freak fightowe to tak naprawdę jest szerokie pojęcie. Tam również teraz walczy, jutro walczy Artur Szpilka na takiej gali. I z tego, co widziałem, wypowiada się bardzo ładnie, bardzo z dużą kulturą, a są też takie osoby, nie będę ich wymieniał, ale które się zachowują właśnie jak zwierzęta. No jest, kurczę, no każdy będzie oglądał to, co lubi. Ja po prostu, jeżeli walczy ktoś, kogo lubię, kogo znam, to czasem obejrzę taką galę. Nie przeszkadza mi to, ani jakoś specjalnie się tym nie jaram. Myślę, że to przeminie z czasem na pewno, a sport zostanie.
I właśnie ja jestem raczej zdania takiego, żeby przed walką być normalnym, ułożonym człowiekiem, a właśnie największe show, czas na największe show jest wtedy, kiedy wchodzę do klatki, wtedy chcę uwolnić z siebie wszystko, co we mnie drzemie i gdzieś tam wyrzucić z siebie każde emocje i w ten sposób dawać emocje. Show.
Dzięki wielkie za ten krótki wywiad. Jeżeli chcesz komuś podziękować, kogoś pozdrowić, czas należy do ciebie.
Tak, chciałbym podziękować za przygotowania mojemu klubowi Fight Academy Stargard oraz zaprzyjaźnionemu klubowi Juggernaut Gold Team za pomoc w brazylijskim jiu-jitsu, moim trenerom Markowi Medyńskiemu, Adamowi Stępnikowi, mojemu bratu, który tu ze mną przyjechał, Andrzejowi. I chyba wszystko. No ogólnie całemu klubowi Fight Academy. Nie chcę wymieniać ludzi poszczególnych, żeby nikogo nie pominąć. Kto mi pomógł, ten dobrze wie, że o nim mówię. Jeżeli chociaż raz pomogłeś mi w treningu, to doskonale wiesz, że to słowa też kieruję do ciebie. Dziękuję ci bardzo.
Ja też dziękuję za wywiad, za również dobrą walkę. Wszystkiego dobrego. Dla Pasji Sportu Walki Słowiński.
Filip.
Tak jest.